Halo, witam, z tej strony AdiBier, dziś zagramy Rankedy trzy na trzy i o dziwo gram A P.
Microphone activated.
Jest na topa już.
A kysz, idź na topa.
Idź stąd.
No idź na tego topa.
Ale ładny damage.
No, idę, już idę.
A kysz. Kysz.
Ład... Ładny damage, ładny damage.
Trzeba było, trzeba było troszkę cyknąć tam.
Myślałem, że się zestresuję. Nie, straciłem miniona.
Ten Graves bije z tego, że tej strzelby też.
No to Graves.
No, harda. No i oni mają noc. Użyła przed, przed chwilą tego. E, tego.
Co mówisz?
E, mówię, że ten, użyła trinketa przed chwilą i przez tam jakieś półtorej minuty nie będzie mogła sprawdzać, więc bez problemu możesz tu podejść ewentualnie.
Ja idę.
Ale ty najlepiej jakbyś jeszcze poczekał. I już możesz wbijać.
Dawaj.
No. Dobra, zajebiście.
Fleszyk. W sumie to bym tym nie trafił, wiesz, tym kół.
No, ja nawet nie używałem skill.
Nie trafiłbym tym, więc ona by mogła uciec tak. Dobra, dead. Nie? Dobrze. I to
Już chciałem flashować.
Zginął ten, nie ma... O jest, wrócił.
Zaraz tam przyjdę, stary. Wezmę i idę do ciebie. Masz kół?
Raz.
Dawaj teraz.
Okej.
<laughs> Przejmuję ten ołtarz, on.
Oj, zjebałem.
Przejmuję ołtarz typa.
Uciekaj, ja idę pomóc ołtarz. Dawaj go.
Dwa.
<clears throat> No Graves mnie goni.
Dawaj. No dawaj, dawaj bij. Biorę go.
Nie mam ku, nie mam ku jak coś.
Uwaga.
Dobra, dobra, cofaj, cofaj, cofaj.
Flash.
Twój też.
Ja, ja ucieknę. Ale to lepiej, ja mam, jestem bardziej mobilny niż na
Uważaj, uważaj. A ja myślałem, że Lee Sinem jesteś. Lusa wziął.
Plusa, kurwa, bym go wziął sobie.
Ale on wziął.
Dobra, lecimy.
Ogólnie tutaj się regeneruje mana szybciej.
No właśnie widzę.
I H P o jeden procent chyba. Typo tu jest. Na flasha nie ma, więc zajebiście.
Dawaj, jak ten Graves sobie podchodzi coś, więc kurde, jak coś to
Ja bez H P, bez H P jestem.
też.
Ja nic ci nie pomogę. Nie, bo on nas porobi, stary.
No jest gimpem.
Nie, cofaj do tego. Jest Ahri, ale na piątce dopiero.
No wiem.
Dobra, ja...
No B B B sobie wbijaj ten level. No dobra, cofaj, cofaj!
O! O!
O.
No nie mam many.
Trucizna, kurwa.
Ja manę nie mam, cofaj, cofaj, ale mi nas porobi.
No właśnie też...
Strasznie długo stałeś, myślałem, że szybciej.
Nie, miałem, miałem Ignite'a jeszcze od niej.
Mogę ci uciekać. Pa, paliłeś bongo?
Brała Ignite.
Paliłeś bongo?
No.
<laughs> A.
<laughs> Słyszała Ignite'a.
No co ten zasięg? La, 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 la. Nie ma jej ciągle. Dobra, jest, jest ciągle.
Masz szóstkę?
Jeszcze nie. Jeszcze z dwa, trzy miniony. Dobra, mam już.
Jezu.
A ty masz?
No ja właśnie nie, ale możemy w sumie porobić.
Czekaj.
Ty blisko? Dawaj.
I teraz.
No i git jest. Easy kill.
No, ona jest łatwo, łatwo ją skankować w tym czasie.
Zobaczcie może tego. Tutaj Nocturne jest. Mamy Nocturna.
Ja jestem u nas w dżungli, stary. Mam szóstkę.
Nocturne tutaj jest. Gdzieś był. Na dole jest.
No jest to, jest to.
Ja się skitram w tych krzakach, co na to.
No dawaj, no, no, no. On zaraz się pewnie we mnie wbije.
Ten Jarvan tak robił, czekał tu w chuj czasu i to było dobre.
Graves z góry schodzi.
Czyli jak on jest...
Graves z góry schodzi.
To oni no, oby nie wiedzą, jak coś to ich rozjebiemy.
No. O, jest Graves. A oni się zamienili. Po prostu.
Okej?
Teraz, teraz! Nie, dobra, nie.
O kurwa, ładowałem kół.
Teraz, teraz! Mam go! Zabij, zabij! Dobra. Warto było.
Ja już zginę, ale... Hmm.
Warto było.
<laughs> To tak wyszło failowo, ale chuj tam. Ważne, że zabite.
Trochę za długo tankowałeś wieżę. Weź zobacz, ile uderzyła cię.
Bo ja wiesz co, ja już wiedziałem, że zginę. Mówię, mówię, a już chuj tam.
Mhm. Ja nie miałem ulta, więc też...
Już zginę tam. Dajesz lee sin to Casio.
Nie?
Dajesz, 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 dajesz.
Musimy się raczej zamienić, bo mi będzie łatwiej raczej na nim.
Nie, pod wieżą jestem.
Eee, ten nie ma many. No, przede wszystkim ja się ubieram po, przeciwko kasy, więc to fajnie, że ona chce się zamienić liniami.
Ja spokojnie sobie pod farmę tutaj, więc nie ma problemu, myślę.
Dobra. Rób ta co chce. Ta. Wiesz co mam? A kurwa, jakie tu ma cooldown na ulti, dawaj.
Ile ma?
Uj.
Czy my ją zabijemy go? Nie mam Ignite'a.
Wiesz co? Ja wchodzę na Casio, stary. Robimy ją?
Nie mam, nie mam teraz skilli żadnych, wyzużyłem się ze wszystkiego.
Za ile?
Teraz już, już mam.
Dawaj, wchodzę. Flash, Casio.
O nie.
Y, Casio flash i ulti.
Eee, kas... Cofa, cofa ten.
Casio flash i ulti. Uciekniesz?
Tak.
Casio bez speli. Ej, Nocturne jest, uważaj. Wchodź na siebie.
Nie, uwaga, Kasjo z góry chyba może schodzić. Kasjo z góry chyba schodzi.
<laughs>
Flash, lol.
Flash tam.
Ka Kasjo z góry.
<laughs> Jaki flash.
Biorę plusa.
To Cassie i Nocturne bez flash, co?
Lejmy ich? Obchodzimy ich?
Ja mam za chwilę ulta.
On nas widzi, czy nie? Uwaga.
O dobra, <laughs> nie sięgłoby to.
Wszyscy bez flash są już.
Zajebiście. On flasha użył, więc...
No, wszyscy bez flash są.
Powinienem ulta użyć, a nie flasha. To, to samo by było.
Ej, teraz... Wiecie, ja idę od tego, stary. Mam ulta.
Hmm?
Robimy ją?
To jest.
Ja od razu ultuję, co? Dawaj.
Kulta mam całego.
Eee,
Dawaj, bijem go.
u mnie S S S S.
Ja kurczę, zużyłem ulta na niego? On zablokował moją umiejętność, a zablokował...
No może, może, może.
O Boże.
Bo to jest Graves.
No, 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 Nocturne, no, Nocturne ma tak.
Ale fart, ale ja farta stary z drugiej strony.
No.
Idź na bota. Lee. Masz Gravesa.
Okej.
Idę, idę.
Ja tu się ubieram pod <clears throat> moją Cassio i ona ucieka ode mnie? Co no, głupia?
Aha, pomocy!
Lecę.
I will help you, ale piętnaście sekund do ulta.
Przerwał mi.
piętnaście sekund do ulta.
Dajemy go. Ignite'uję go.
Cassiopeia scho- właśnie schodzi, właśnie schodzi.
No ale to już... Kurwa, dobra, cofamy, stary. Nie. No dobra. Ej, masz coś?
No, dasz radę.
Ulti? Ulti, stary?
Tak. Zużyłem, nie mam. Na parę sekund.
Aj, sorry. Nie wiedziałem, że masz kul na nim, wiesz?
Dobrze jest. Teraz to było pewne. Dobra, weźmy tego wilka jeszcze. Dobra, ja go wezmę.
Mogę mnie flashować, nie widziałem twojego kulisy.
Mhm.
Idę na tego bota, bo tracimy expa. A to cofnij.
Ej, wy robicie konkretny damage, co? To ja lecę tak bardziej w tanka trochę.
Mhm.
Off tank taki.
To no, no.
Dobra.
Ej, monstrucja jest dobra jeszcze na vi, czy nie warto?
U.
Nie wiem, czy...
To to.
Nie wiem, nie wiem, czy na trójkę gra.
Ja bym kupił Black Cleavera. Bo ty polegasz na skillach w sumie.
Yy, zużył ulta, ale nie na, na kogoś z was?
Na mnie.
A kurwa, to ma dwadzieścia procent cooldownów?
No.
To.
O fuck. E, to ja to bierę.
S S u mnie, S S.
Ja mam ulta. Jest tu? A nie, ale jest w bazie.
On nie ma ulta.
Czy nie, bo jest w bazie, nie bije się. Ale Gravesa. Robimy go?
On nie ma ulta też.
Robimy
Idę
Masz ulta?
go?
za to.
Mów.
Dawaj, no masz ulta?
Ale Lee Sin tankuje, Lee Sin tankuje.
Właśnie czemu?
Tak wyszło. Dobra. I...
O kurwa.
Proszę go zabić. Zajebiście. E, uważajcie. Uważajcie, uważajcie.
Nie na coś.
Nie, nie idź tędy, nie idź!
Jest.
Nie idź, nie idź, nie idź, nie idź, nie idź. Aaaa. Dobra, przeżyłeś.
Nie było ciężko.
Tak, chcesz to? Chcesz to? Czy jak?
Wiesz co, nie.
Zajebisty ten, ten dwadzieścia procent cooldownów. O kurwa.
Dobra.
Mordowała ulta. <laughs> Wiecie, co ona zrobiła?
Nie.
Znowu ulta zmordowała?
Nie, flesznała się do mnie i użyła ten, w tą stronę ulta, a ja się z... nacisnąłem W do tych, do minionów i wszystkiego uniknąłem, masakra.
<laughs>
Sam raz jak no nuba.
Normalnie ty jesteś Mad Life.
Bad life.
Mad Life.
Bad life.
A jestem tutaj. I tu jest Nocturne też.
Ja nie mam życia, muszę...
O, nie, nie, nie. Nie wchódź, nie wchódź.
Wiem, wiem, to taki bajtek był. Myślałem, że znowu flash nie, bo nie lubię flashować tak szybko.
Dobra. Yy... W sumie ta wieża... Na następnej farmie chcę wydobrać już.
To ja tu zrobię taką akcję pa, albo nie.
No nie, nie, nie. Stoi gdzieś. Pokaż mi tę wizję. Ja tu sobie pokażę. Aha.
O kurwa.
<laughs> Mówiłem. Czaili się.
Dobra, lee sin jest z trzech tutaj. Ale on są bardzo, bardzo, ale oni są papierowi, nie?
Idę do playtime.
Nic nie robią.
Dobra. Tu jest sypa. Kurde, ja znowu nie mam ulta.
Jak ktoś tu jest, myślisz?
Ja już jestem niedaleko.
Teraz już pewnie nie. Chcę wziąć tą wieżę. <laughs> No, ale się wbił w ciebie.
To! Ej! Ktoś tutaj jest.
Bierzemy tą wieżę. Nie, to lee sin chyba skill, że...
Nie, to mój... To mój klip.
Ale harda. Trzy, dwa... Nie, nie, cię kopiesz.
A, myślałem, że trafi go, wiesz, myślałem, że go trafi tam, kur.
O! A, chciałeś takiego zrobić prosa.
Nie. <laughs> Zginę? No nie gadaj, poison, nie.
Mam heala.
Tarcza. Dobra, ja przeżyję. Puszujemy to wieżę jeszcze.
A to sobie tutaj stoję.
Dobra, idę po plusa, idę topa spuszować.
Ej, ołtarz! Ja idę przyjmować.
Tak, proszę.
<sighs>
Playtime's over.
Ajajaj.
Dobrze. Dobrze, dobrze, ale nadal za mało hajsu. Dobra. Jeszcze pięćset pięćdziesiąt golda i będę miał zonie.
To w sumie brak trzysta. Ej, ja idę już na to Casio.
Noc to jest.
Dawaj go.
Ale mnie, ja jestem za daleko.
To jaka sobie...
Dobra, nie, nie, nie.
Dawaj, dawaj,
Nie,
Uważajcie, bo ja jestem
dawaj.
cofaj, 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 cofaj.
mega daleko.
Jestem tutaj w krzakach, jestem w krzakach.
Pierwszy na bocie.
No jeden tu jest. Puszuję topa. Puszuję topa. Dobra. Nic, boją się robić?
Uważaj. Idziemy na nich?
Idą na mnie, idą chyba. Dobra, bierzemy.
Nie mam flesza.
No mam, mam, mam go, mam go!
Dżungla. Nice. Dobra, ja Gravesa mam. Robimy go?
Dobra, nie, nie, nie.
Dawaj go, dawaj go.
Ale mam go. No easy, ja tank tankuję, ej.
A, chyba, że. Dobra, to sobie go bijcie, ja idę za to puszować. Dobra, to puszujcie.
<laughs> Dobrze.
Jest easy. Bo gramy normalnymi postaciami, a nie jakimiś tam mordami, stary.
Ej, to prawda.
No.
No teraz mamy lepszą drużynę ogólnie.
No. Dobra, ja już będę miał takie cooldowny teraz.
Dobra, zabierzmy mu najwięcej z dżungli. Zabierz, zabierz.
Bierzesz to? Weź to, weź to, weź to.
Dobra. On tu jest.
O.
Dobra, daj mi plusa, nie bierz, nie bierz go. Ja ulta nawet nie użyłem w tym teamfightie.
O, w sumie ja też. Idę tam. Ja czuję, że ich robimy, wiesz? Kurwa, tu jest Graves jeszcze.
Mhm. Ja mam ulta już.
Ja mnie tam, mnie tam nie ma tutaj was.
Trzy sekundy. No nie, pan mi flashują.
Dobra, to ja puszczę bota w takim razie.
No, puszy, puszy.
A! O! Ale fart.
Nie zginę, co?
Może. <laughs>
On się wbije, tylko porobisz. Ja ucieknę.
Tak, ja stanę naprzeciwko. Ojej, znów ma to. Tankuję jeszcze, tankuję teraz.
O nie!
Za długo. Tankowałem ciągle, niepotrzebnie.
Ale, ale to był grid, nie?
No.
<laughs> Ale chuj.
Dobra, ja mam zonie już.
Lee Sin pushuje mega bota, jest G G.
My powinniśmy też wziąć tę wieżę i nie gridować.
No. Chuj tam.
No dobrze, dobrze, poszło, tak czy siak.
Hmm. Sowianka, perlaż.
Mhm. Kurde, buty bym chciał kupić w końcu. Ale nie stać mnie na takie drogie rzeczy. Hmm.
No mam ulta, ale on dwóch jest. Ale w sumie na, na Casio, nie?
Poczekajcie, poczekajcie, nie?
Tak jest, dobra.
No, to już więcej.
Idziemy na Lee Sinem i robimy ich.
No. A, Lee Sina nie ma.
Mam Ignite'a jeszcze, także...
Jak chyba nie użyjesz Q, to chyba... Nie, nie wiem, co to ta postać.
Zaraz ci powiem. <clears throat>
Zajeżdżamy?
No możemy jechać. Mówcie. Lecimy, dawajcie.
No spokojnie.
Tankuję tutaj w chuj.
No, tankuj, tankuj. I dobra. I wchodzimy. Moja zonia!
Nice.
Dobra, Lee Sin, idź na bota, spush, push inhibitor.
Ja idę to, to przejąć.
Olewam tą farmę. Inhibitor.
Dobra. Kupię buty.
Ulepszone. Dobrze.
Ogólnie tu strasznie mana się szybko regeneruje. Ja cały czas wolę skille. Tak mam mi minimum pół.
Dobra, to ja widzę to tak.
dziesięć, dziesięć sekund ulti.
Idziemy bota wszyscy.
dziesięć sekund ulti. Ej, wiecie co z tym?
Robimy inhibitora,
Ej,
Dobra, tylko że ja idę
zrobimy.
dasz mi, dasz mi tę farmę, stary.
tędy. Czekajcie na mnie.
Ja mam co?
Ej, zróbmy bota, a potem zrobimy tego u góry i...
Ej, mam, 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 mam hajs na, na item.
Musimy wziąć to. Cały?
No.
No ile masz kasy?
No, tysiąc sześćset. Dobra, chuj tam. Lecę w kurwa. Chowajcie. O kurwa. Ej, zrobisz go? Porobisz go.
Trzy, dwa.
Dawaj go.
No wiem, co on sobie włącza, to jest...
Eee, stary.
Hmm.
Czemu miałem włączone kół, jak wcześniej to mi się wyłączyło?
Może C D R? W sensie...
Nie.
Bo ogólnie się tak da. Za długo na Q?
Dobra, cofam.
Z twoją ręką byśmy pewnie puszczali tą wieżę. A jest też. Dobra, nie gridujmy.
Robimy tego? Chodź, chodź robimy tego. Ja mam tarczę, to powinniśmy zrobić szybko.
Ostatnio mia... mogłem przegrać trójki, ale właśnie robiliśmy, o właśnie to robiliśmy. I ten, ja grałem Galio. I wszystkich sześciu złapało. A ja tylko ulti nara.
<laughs> Łącznie z potworem.
No, chyba tak. <laughs> I wszyscy zginęli.
Chodź, teraz wystarczy, pójdziemy jedni dołem, jedni górą i tyle, nie?
No i G G.
Nie, teraz w sumie topa powinniśmy jeszcze puszczać.
Ale zawsze z dołu, wiesz, jeden się przyda.
Co jeszcze raz?
Z dołu się zawsze jeden przyda, nie?
Byśmy powinniśmy spuszo- jak najwięcej spuszować na przykład dotąd miniony.
Ja to myślę, wiecie co? Mogę się wbić sam, zobacz, zajebię ich wszystkich.
<laughs>
Eee, Lee Sin nie robi już dżungli.
Dobra, lecę na górę.
Tylko nie powinniśmy e, puszczać to... A, tam się bije.
Chyba multem. Sorka.
Jak, jak wyszło ci?
Sorka, sorka. Ale pa jak ich pobijałem, no jak to nie pomogła. <laughs> Nie, już to mi się A D H D włączyło. Już konkretnie mi się A D H D włączyło.
Jak jebaczowi ostatnio, nie?
No.
<laughs>
To jest taki troll konkretny.
No.
O! Rób go, rób go, rób go, rób go już teraz. U, panie.
No mnie jest dwóch.
O, nice. A.
Mnie jest dwóch.
No ogólnie teraz mamy przejebane, wiecie?
O, nie trafiłem.
O nie, nie, nie! Nie patrzyłem się, patrzyłem się na ciebie.
Pas, pas.
<laughs> Patrzę mi ten Nexus.
<laughs>
<laughs>
Ucieknij, to chuj już będzie. Pa, pa. <laughs> A ja idę przyjąć to.
Dobra. <laughs> Ja potrzebuję sie- siedemdziesięciu golda.
Raid na Nexus.
To daj ja to przejmę, bo to kasę daje.
A to daje kasę?
No, osiemdziesiąt golda. Co, idziemy bottom?
Nie wiem, ja to sobie tu idę.
W sumie ktoś jeden może puszować topa. Tylko nie może nikt zgridować, tak jak Vi.
No nic nie robię, patrz.
No. Tarczę używa. Co za ludzie.
Zobacz tam potem, jak przytrzymam.
Nie zabiłeś? Oż ty. O, Graves, opa, wszyscy zginęli.
No.
Ja nie widziałem nawet, gdzie ten Graves zginął.
Zabiłeś tego Gravesa? Ty był?
No zabiłem go.
Nie, ja... Nie.
Jak go zabiłem?
No właśnie ty zabiłeś, nie?
Nie, ja Casio.
Jak on zginął,
To...
<laughs> Ignite'a miał, ale nie wiedziałem, że on
kurde.
Może, może tam wiesz, leciałeś z Q, Lee Sinem albo ta.
zginie. Ale to ja zabiłem.
No to, no to Ahri puściła Q tam w miniony i przypadkiem, wiesz,
Właśnie, właśnie nie.
Ale nie no, bo on uciekł do bazy, a my ten.
przechodził. No patrz, to było tak. Ty puściłeś przypadkiem Q w miniony i on akurat przechodził i
Microphone muted.
go zabiłeś.
Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć.
O.
No i, i test, no.